Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, 18. odcinku mojej serii z gry Omerta Miasto Gangsterów. Jesteśmy w Kentucky AV, tak się bodajże nazywała ta dzielnica, którą teraz się zajmujemy. Mamy misję do zrobienia dla pani Elizy Jackson. Mamy zająć się jakimś klubem Harlem, zwiększyć jego popularność po prostu. Tutaj mamy sporo takich gości, z którymi podobno musimy pogadać, żeby zwiększyć właśnie tę popularność. Zobaczymy, jak to działa, zobaczymy, co oni mają nam do zaoferowania. Widzę, że tutaj piwko chcą, no, czyli moje ulubione po prostu rzeczy związane z tymi gośćmi gdzieś nam zawracającymi tyłek. Zobaczmy, czy tutaj, no właśnie, tak myślałem, że czeka mnie coś ciekawego. Mała akcja. Jakieś zbiry kręcą się wokół klubu Harlem i napadają na klientów. Naucz ich dobrych manier. No, czyli spoko, już jakaś akcja na początek. Standardowy skład, słuchajcie, myślę, że dam, chociaż <laughs> dawno wielkoluda nie było. Może jednak on. Złota rączka i doktorek jako wsparcie. Spróbujemy takim składem to zrobić. No zobaczymy, czy te zbiry będą jakieś groźne, czy niezbyt. No to jest początek dopiero akcji w tej dzielnicy, więc liczę na to, że zbyt trudno tu nie będzie. Kieszonkowiec, mafiozo, nożownik, kieszonkowiec. Ach, kurde, trochę inna, powiem wam, sceneria, tak bym powiedział. Tu jest ich chwila. Tutaj jest kieszonkowiec, mafiozo z tamtej strony. A złota rączka sobie tu stoi. Chwila, chwila. Powiem wam, że dość nieciekawy teren, bo mamy pełno przeszkód. Dlatego ja bym się najpierw może lepiej tu schował gdzieś. Dobra. Stąd kogokolwiek sięgnę. Marne szanse. 4. Dobra. Stąd spróbujemy. Nie chcę za bardzo się wystawiać, bo aż 4 tych gości będzie miało zaraz ruch. Więc nie chcę za bardzo się narażać tutaj na jakieś obrażenia. Dlatego zrobimy tutaj parę strzałów po prostu w kierunku tych dwóch gości, którzy no co prawda mają... Nie no, jeden z nich ma teraz ruch, drugi, no w sumie też za chwilkę. Dobra, w nich sobie postrzelamy, jakby to tutaj mogło wyjść, szybka matematyka. Jakby to najlepiej zrobić, żeby się opłacało. 5 plus... Chciałem spowodować krwawienie u nich, ale chyba nie. Chyba jednak postrzelamy bardziej tradycyjnie. Czyli jeden strzał zwykły. Coś tam weszło. I jeden odrzucający. Nic nie weszło. No, te skrzynki tylko zniszczyłem. I się trochę odsłoniłem, no ale trudno. Zobaczymy, co ten kieszonkowiec zrobi. Nic nie zrobił. A, dziwne, a...
All right, let's go.
Ciekawe. O, widzę, że tutaj mi się niestety nie powiodło wsparcie. To mnie rozwala, kurde, że tej omerty oni nie spolszczyli w 100% dobrze. Widzicie to, the support job i bla bla bla. I nie rozumiem, <laughs> jak można po roku nie spolszczyć, nie poprawić tego. No ale takie życie, tak widzicie, jesteśmy traktowani. Kupujesz oryginalną grę za stówę, no nie możemy spolszczyć. Co z tego, że wydaliśmy po polsku i powiedzieliśmy ci, że będzie po polsku. Dobra, mafiozo, mafiozo. Ten mafiozo jest tutaj, No ale wilku tam nie podbiegnie, no kurde. Dobra, najpierw tych załatwimy. Niech oni do nas podejdą, poczekamy sobie, zobaczymy, co chcą zrobić. Dobra, od razu dajmy przypływ może. Skorzystajmy z tego. <laughs> Dwa strzały bez celownika i plus jeszcze jakiś tam z krwawieniem. Okej, no. Pięknie, dobra, idealnie, wilku dał radę. Naprawdę fajny talent to jest u niego.
Time to turn up the heat.
Uhuhu, to mi się nie podobało za bardzo. Dobra, kto ma teraz ruch? Ten kieszonkowiec. No, piękna sprawa. Dobra, czyli zdzielimy go z demolki bez celownika. Raz z celownikiem można. I ten raz już wystarczył.
Pitch perfect, baby.
Także spoko. Leczy połowę przyjętych obrażeń. Kurczę, ale jestem głupi, mogłem to dać przed zabójstwem. No ale dobra, teraz to wykorzystam. Już miał odnowione. No powiem wam, że nie pamiętam dokładnie tych talentów wszystkich i przez to niestety czasami błędy się zdarzają.
Let's get it done.
No ale tutaj ta akcja nie jest chyba na tyle trudna, żebym jakoś wielce nad tym stracił, więc spoko. Dobra, kto teraz ma ruch? Ten mafiozo z tyłu. Tu mamy nożownika, kurde, nie lubię ich. Niby nie są jacyś mocni, niby tego życia nie mają, nie wiadomo ile, ale potrafią naprawdę być nieprzyjemni. Dobra, Wolf widzę, że ma fajnie, dwa ruchy będzie miał z rzędu, czyli ja go tutaj już gdzieś wystawię. Tylko 8 niestety, o 8 jakby tych miejsc może się przesunąć, nie wiem jak to nazwać nawet. Dobra, 13 punktów akcji. 8 kroków, no pewnie to jest dobrze powiedziane. Dobra. Może kalectwo by tutaj spróbować z tym kalectwem coś zrobić. Kurde, mafiozo daleko. Można coś z granatem spróbować zrobić, kurde, to nie wiem. Tutaj. Bang, poszło, pięknie. I myślę, że ostrzał precyzyjny spróbujemy. I tak gdzieś tu, żeby jak później oni się przesuną, to żeby jeszcze była jakaś szansa, żeby mieć ich w zasięgu. Dobra.
No to najpierw tego mafioza. No niestety do drugiego mafiozy za bardzo dostępu nie mam. On też do nas nie ma dostępu, więc spoko. Dobra, piękna sprawa.
Where to now?
Złota rączka. Co on tutaj może zrobić? Bombę dymną. Dobra, nie będziemy się w to bawili. Dobra. Chodź tutaj. 13 punktów akcji, czyli oni mają jeszcze krwawienia, kurde. Czyli raz bym to dał i kurczę, no nie, szkoda mi krwawienie robić na złotej rączce. Nim jednak lepiej chyba zrobić raz szeroki ostrzał, no i raz z odrzucającego. Wydaje mi się, że to jest lepsza opcja zdecydowanie. No, właśnie dlatego. I teraz odrzucający.
Lucky.
Pięknie, jeden zabity. Idzie dobrze, no dość łatwa walka, no kurczę, no czego się miałem spodziewać w sumie.
Let's get it done.
Tylko teraz wywaliłem ich <laughs> sobie z pola, można powiedzieć. Średnio, średnio. Dobra, tu podejdziemy, żeby w tego mafiozę móc postrzelać. Jak dobrze pójdzie, to dwoma strzałami mogę go załatwić, ale to musi naprawdę dobrze pójść. Jest dobrze. No nie jest dobrze. <laughs> Trudno. Mafiozo coś tam jeszcze zdejmie nam. Wow, ten kurde, z czego on strzela do mnie? Żartuje sobie chłopak. <laughs> O kurde, grubo.
Time to get a move on.
Dobra. Tutaj wielkolud sobie sam da radę chyba. Jestem ciekaw, czy granat może mi odebrać obrażenia. Ciekawe, ciekawe. Dobra, ci mają krwawienie, nie mają i chyba nie będą potrzebować. Tak myślę. Dobra. A jednak to krwawienie zrobimy. Okej, koniec tury.
Time to turn up the heat.
Ten tutaj sam da radę. Jezu, jak on tego nie trafi.
Right on.
Dobrze, jest okej. Pięknie.
In business.
No fuck, sobie odebrałem, serio? <laughs> Nie, wydaje mi się, że to było jednak z krwawienia. No ale nieważne, nieważne. Bomba i tak nikogo, ten granat i tak nikogo nie trafił. No to trzeba cwanie przewidzieć w sumie. Nie tak łatwo, nie tak łatwo to się da zrobić. Dobra, tutaj może. No Jezu, dlaczego on tak pudłuje?
Let's go.
Czy wy widzicie, jakie tam były szanse na trafienie, a jak on trafił? Tragedia. Dobra.
Tutaj dwa strzały odrzucające i myślę, że to powinno załatwić sprawę. Taką mam nadzieję, dobra. A więcej zadam z tego, ale mogę nie trafić, ale <laughs> nie trafił. Dobra, nieważne. I tak już nie ma opcji takiej, żeby ktoś mi tutaj zginął, żeby był jakiś z tym problem.
All right, let's go.
Tylko tak na zakończenie.
Nothing personal.
Pięknie. Solidna lekcja, wygrywasz. Wielkolud, no jednak się przydaje chłopak, kogoś tutaj zabił, chociaż zadał najmniej obrażeń. Dobrze, dobrze, łatwo to poszło. Pierwsza przysługa tutaj już została jakby zrobiona.
Have you heard about the Horse Wire? It's a system that broadcasts horse racing.
Pierwszą rzecz zrobiliśmy, żeby nas tutaj ta murzynka lubiła już. Dobra, co mówi Freddy Tanino? Szefie, słyszałeś o konnym telegrafie? To system nadawania wyników wyścigów konnych. Patrząc na to, jak nasi chłopcy podniecają się stawiania na koniki, pomyślałem, że moglibyśmy otworzyć w klubie Harlem własną salę zakładów. Wielu ludzi przychodziłoby tylko po to, by obstawiać. Otwórzmy tu punkt bukmacherski, żeby pilnował zakładów. Utrzymajmy to w tajemnicy przed damulką, przynajmniej dopóki nie ruszymy z tym interesem. Lepiej, żeby z nami współpracowała, jeśli nie chce kłopotów. <laughs> No okej, czemu by nie? Sprawdźmy, co tutaj mamy ciekawego jeszcze. Sala zakładów, wykonaj to zadanie. No dobra. Możemy spróbować założyć jakiś punkcik. W tej chwili... O kurde, a czemu on ma plaster? Dziwne. Coś tutaj nie wyszło. W tej chwili mamy już pracujące całkiem nieźle chyba spelunkę i gorzelnię. Zobaczmy, jak tutaj to idzie. Póki co hajsu nie ma, ale to dopiero zaczęło swoją pracę. Jesteśmy na poziomie, na początku scenariusza, więc spoko. Coś tam się pojawia tego trunku. Dobra, czyli punkt bukmacherski. Czy to było w lokalu to się zakładało, czy w nieruchomości? Wydaje mi się, że lokal nam wystarczy. Gdzie my takowy mieliśmy? Aha. Nieruchomość mamy tutaj. Informator. W sumie informatora jakoś namówimy. Trunek jest, więc możemy go namówić. Może coś ciekawego nam znajdzie. Na pewno coś ciekawego znajdzie, bo tą popularność klubu musimy... Chyba tak to rozumiem. Znowu będziemy musieli ją podnosić poprzez no, zadzieranie z tymi... Znaczy w sumie ktoś tutaj stoi? No, stoją. Zadzieranie z tymi gośćmi stojącymi. No, także tak to wygląda. Dobra, czyli... Co? Niezależny interes, aha, czyli nie mój, dobra.
Think I'm famous now?
Okej, <laughs> już się wystraszyłem. Dobra, pięknie, jest parę nowych rzeczy, parę nowych punktów, o których istnieniu za bardzo nie wiedzieliśmy. Budynek gdzie? Kurczę, ta mapa mnie naprawdę strasznie myli. Dobra, lokal jest, dobra, wynajmujemy.
Always wanted to be a gangster.
I to jest kolejna rzecz, mieszkanie urzędnika miejskiego, spoko.
Co tutaj nowego znalazł? Kolejny lokal. Dobra. Brudne pieniądze są. Szczerze mówiąc nie patrzyłem, czy my je zarabiamy, czy też nie za bardzo. Okej, kurczę. Aha, czy ja miałem nieruchomość? Kurczę, <laughs> nie pamiętałem, że to pod koniec poprzedniego odcinka zrobiłem. W każdym razie można coś tu fajnego znowuż założyć. Nie mamy czego, nie mamy browaru, wydaje mi się. No to ten browar założymy i będzie to działało.
Worth going to hell for.
Kurde, ja mam sklerozę, naprawdę.
I always wanted to do this.
Dobra, punkt bukmacherski. Mamy coś takiego? Jest coś takiego. Trochę to kosztuje. Punkty bukmacherskie generują zyski w brudnych pieniądzach i zwiększają obroty aren bokserskich oraz kasyn. Wysoki wskaźnik sympatii zwiększa ich efektywność. No zbyt wysoki ten wskaźnik sympatii nie jest, ale wychodzi na to, że będę musiał nad tym popracować, bo bez tego może być ciężko. Widzę, że mi trochę tutaj niesława już wzrosła niestety. No to będziemy musieli znaleźć zaraz jakiegoś funkcjonariusza, który nam będzie chciał pomóc. Dobra. Nowe ustawienie browar. Ulepszenia. O. Spoko, wskaźnik sympatii. To mi się podoba. No i efektywność też, czemu by nie. Dobra. Hajsu już praktycznie nie mam, <laughs> więc już w sumie nie będę mógł go teraz zbytnio wydawać.
Hope I earned the name.
Dobra, tutaj tego niestety nie zwiększyłem. Lewe rozdanie. No spoko. Jakichś wielkich pieniędzy to w tym momencie nie przynosi, ale mogę się odezwać dzięki temu do tego gościa chyba. Już teraz. No, pięknie.
Got a lot of work to do.
Dobra. Zobaczymy, jaka tym razem robota będzie tutaj do wykonania. Także co, tutaj z tym klubem Harlem lecimy, zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie, czy ta babka nie jest takim oszustem jak sami wiecie kto z poprzedniego odcinka, Louis Castaneda oczywiście.
You want something done right?
O, popularność klubu się zwiększyła, czyli tym razem nie muszę z nikim walczyć wielce.
Yourself.
Pięknie. Hajsu mam dość mało, kurczę. Zareklamuj nowy hotel gościom klubu Harlem. Tylko jak to zrobić? <laughs> Dobra, wstrząsnąć rekieterami? Kim są rekieterzy? Jakieś bandziory zbierają haracz od dostawców klubu Harlem. Pozbądź się ich, a klub da ci dużą zniżkę.
No rest for the boss.
Okej, no to możemy to też zrobić. Nie wiem, o co chodzi tutaj z tym hotelem, co ja mam dokładnie zrobić, żeby zacząć to, czy muszę założyć własny hotel, czy co? Nie mam pojęcia. Zadanie specjalne, kolejna walka, no kurde, same bitki tutaj widzę, ale nie zapowiadają się one na jakieś szczególnie trudne, raczej takie, wiecie, po prostu zrobione, żeby sobie były i trzeba tam tych 5 rzezimieszków uwalić i tyle. Dobra, Wielkolud się spisał, chociaż tu widzę, że mu mniejsze szanse powodzenia dają. Wilkowi tak samo. No dobra.
Spoko, to tutaj może być tak. W sumie patrzę na rolę wspierającą, więc dobra, tego damy jednak <laughs> jako ten support nasz. Okej, Wolf. Zrobimy tak poprzednio, jednak dobrze to poszło, to nie będziemy przesadzać. Szanse jakieś tam mi dają, 65% automatycznie to zrobił, no ale zrobimy to jednak typowo.
Let's go.
Może tutaj jednak coś ciekawego będziemy mieli. O kurde, 4 przeciwników, dość mało, więc coś czuję, że tutaj jakieś kałachy wejdą w użycie. Dywersja się udała. Jeśli by ktoś tego magicznego tłumaczenia nie rozszyfrował. Okej, powolutku, powolutku, bo te gnoje tu gdzieś mogą być. Póki co nie widać żadnych.
Cry wolf.
Nie powiem, to mnie nawet cieszy.
Time to turn up the heat.
Możemy sobie spokojnie tyłem wejść, no bo z tego co rozumiem, to gdyby ta dywersja się nie udała, no to trochę ciężej byłoby tutaj się dostać.
Time to get a move on.
Okej.
Let's go.
Dobra, powoli, złota rączka.
Can't hide from me, sunshine.
Pierwszy jest, ale on nas nie widzi. Mafiozo.
Can't hide from me, sunshine.
Uuu, jest i drugi. Tutaj podejrzewam, że są kolejni, którzy mi tutaj zaraz wylecą. No ale dobra, zabawmy się. Chociaż w sumie. Kurde, on by musiał przejść jakoś dalej, ale wtedy go zobaczą. Nie wiem, czy mam jakieś wielkie szanse na trafienie tutaj. Tylko 35%, trochę słabo. Rzućmy może. Uuu, ściągnąłem na siebie uwagę. Fuck. No a kurde, kanciarza też ściągnąłem. Kij, że on jest gdzieś w ogóle pewnie nie tu. Ale jednak ściągnąłem na siebie jego uwagę. No słabo. No. Fuck. Jak ja go nienawidzę. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mieliśmy z nim do czynienia.
Cry wolf.
Nieprzyjemni, nieprzyjemni bardzo. Dobra, kanciarz ma tam za nie wiadomo ile swój ruch. Go wykończy, mam nadzieję. Wielkolud, chociaż trochę kanciarz jednak życia ma. Kurczę, ta bomba dymna nie była najlepszym pomysłem. Ściągnąłem na siebie tylko uwagę bez sensu. Dobra, tu rzucimy. Może tym razem z tym granatem pójdzie ciut lepiej. No i dwa strzały, myślę, będą dwa strzały. Chciałem dwa strzały. A, niestety tak nie można. Dobra. Tutaj podejdą, więc tutaj sobie ustawię ten ostrzał precyzyjny. No a w tego kanciarza sobie strzelimy jednym strzałem. A niestety tracąc też życie. Dobra, trochę tutaj oberwał. Wielkolud go jakoś tam wykończy. No.
My turn.
Ta bomba może nie była takim bardzo debilnym pomysłem, jak przed chwilą jeszcze sądziłem, bo siebie osłoniliśmy. Tak naprawdę kanciarz tylko jest w stanie nam coś w tej chwili jest w stanie zrobić.
Here come the critics.
Zamach na home run. Nie wiem, czy to będzie najlepsza opcja, czy też nie. Co by mogło się tutaj bardziej opłacać? Trepanacja może? Trepanacja powinna być spoko, albo... Nie wiem, dwa razy demolka.
Powiem wam, że jemu też brakuje tego jednego punktu akcji. Fajnie, bo na przykład był możliwy zamach na home run i demolka, taka kombinacja. No ale niestety nie jest, dlatego dam od razu co? Dam od razu trepanację. Działaj od razu, namierzony człowiek ekipy, no ale dobra, to tam nam się za bardzo nie przyda, to jest tylko tak w takich specjalnych jakichś momentach. Dobra. Jezu. Nie, nie wierzę. A jednak nie dał rady. Uuu. No, zrobiło się mniej ciekawie. O kurde, ale dostał.
All right, let's go.
Porządnie. Dobra, wilku ma tylko szansę, żeby tego gnojka rozwalić, jeśli w ogóle. Czyli krwawienie. Krwawienie raz. Dobra. Nice. I drugi strzał, dobrze, dobrze to poszło. On ma jeszcze w sumie przypływ energii, <laughs> przypływ, który daje punkty akcji, więc ja sobie jeszcze raz chyba strzelę. Bandzior, gdzie jest bandzior? Fuck, tu jest. No, wielkolud może dostać trochę. A kiedy ma kanciarz ruch? Dobra, jeszcze trochę mu brakuje, więc zostawię sobie jednak ten przypływ. Niepotrzebnie bym go zmarnował. No oczywiście, kurde, nikogo nie trafiłem. Świetnie po prostu. Wolf, wilku.
Let's go.
No tak trochę niezbyt dobrze się ustawiłem. Dobra. Tutaj trzeba by mafiozę wykończyć, tylko tam jest ta bomba dymna, to się nie opłaca. Ten mafiozo musi teraz polec, nie ma innej opcji. Dobra. Tylko tak. 13 punktów akcji. No najlepiej by było tak go utrafić. Za 6 punktów i później jedna siódemka i może padnie. Nie, no nie padnie. Dobra. Jeszcze jedna siódemeczka. Pięknie.
Let's get it done.
No i Wolf, który zbyt dużego wyboru nie ma. Chociaż, kurczę, no wypadało. No właśnie chciałem wykończyć ich po kolei. Na tamtego działa jeszcze ta bomba dymna. Też kurde, źle się ustawiłem. Jezu, jak oni stoją. Wszyscy stoją w jednym miejscu. To jest trochę słabe, ale no już trudno. Dobra. Strzelamy w tego gościa. To jest za 6 punktów. O, niech to trafi.
Problem solved.
Pięknie. Czasem jednak mu coś się udaje. O!
Time to turn up the heat.
Przeszedł, inaczej trochę tutaj zrobił ten mafiozo. Nie tego się spodziewałem, ale na szczęście źle na tym wszystkim nie wyszedłem. Dobra, teraz pięknie, bo tutaj wielkolud będzie miał możliwość, tak, będzie miał możliwość uderzenia dwóch naraz, można powiedzieć. Oczywiście najpierw chciałbym kanciarza wykończyć. Na niego zużyję jednak coś mocniejszego, przycelujemy bardziej.
Jezu. I tak na niewiele się to zdało. Dobra, jeszcze raz trzeba walnąć, bo bandziora chyba się uda tutaj wykończyć.
Right on.
Taką mam nadzieję. Dobra, pięknie. Koniec tury w sumie. Znowu zapomniałem o drugim oddechu. Kurczę, zapominam o tym.
All right, let's go.
Mam z tym problem dość duży. Drugi oddech tutaj użyjemy, tylko tyle mogę użyć w sumie. Trudno. Nie będę używał na razie tego przypływu, bo i po co?
In business.
Kurde, i znowu zrobiłem to samo. Zostawiłem ich w jednym miejscu, nie wiem. Naprawdę, nie myślę ostatnio. Dobra, Wolf, tylko jednym strzałem będzie mógł niestety coś tutaj zrobić. Trochę słabo. Jest niestety minimalna szansa, że trafię swojego.
Oh, not cool, man.
Jezu.
Not cool.
No lepiej być nie mogło. <laughs> 1% szans, że go trafię i No nie wierzę, że go trafiłem po prostu.
What? What?
No a za to teraz ma fuksy i ani razu. No, to nie wiem, naprawdę, to tutaj w tej grze to jest tak zrobione ciekawie czasem. Dobra, ale ten mafiozo, aha, tu sobie stoi. W sumie mogłem najpierw jego wykurzyć tu, ale on nawet nie ma teraz zasięgu. Co prawda podejdzie na pewno. Ale tutaj jest pełno rzeczy, które jednak mają szansę mu zastawić. Dobra. Najpierw bym chciał tego wykończyć, bo jednak ma dość dużo życia i będzie mi tutaj uprzykrzał. Ja na pewno. Dobra. <laughs> Jeden szeroki.
I'm gonna write a song about you.
No. Krytycznie trafił. Dobra. Dał radę. I co zrobi mafiozo? Swojego strzeli na bank. No nie.
Looks like my song's ending.
Fuck. Dobra, mafioza trzeba tutaj wykończyć. Kurczę, no tutaj faktycznie Wielkolud sobie trochę nie dał rady. Trochę źle go ustawiałem i sam go naraziłem na to wszystko. No ale mimo wszystko nie jest to jakaś najlepsza miejscóweczka dla niego. Dobra, teraz już to kończymy. Nie powinno być naprawdę większych problemów. Czy oni mają krwawienie na sobie? Nie mają, ale najpierw strzelimy normalnie. Jest dobrze. I krwawienie tak, żeby dobić. Dobra, pięknie.
Let's get it done.
Pierwszy ma ruch mafiozo, ale mafioza chyba nie jestem w stanie ubić. Jestem za to w stanie ubić bandziora, więc to też zrobimy.
Problem solved.
Pięknie. I mafiozo już nie wie co robić, a jednak wie, <laughs> ale nic na szczęście tutaj ciekawego z tego nie wyszło.
Where to now?
Lecimy złotą rączką, mafiozo już, jestem pewien, już teraz padł. Także co? Strzał odrzucający jako drugi sobie zostawimy tutaj. 6 punktów na to. Pach.
Pach, koniec, dziękuję bardzo. No nie poszło to może najlepiej, parę rzeczy mogłem lepiej tutaj wykonać, ale ogólnie fajnie. Udało się kolejną rzecz zrobić. No nie idzie to jakoś mega trudno, ale widzę, że bardzo, bardzo podobne są te wszystkie walki do siebie.
Lovely guy. I see you're a man who knows how to have a good time.
Od dawna już tak jest.
My name
Co to jest za dziewoja? Marie Julia Lucille. Przyjemny klub, widzę, że jesteś z tych, którzy umieją się dobrze bawić. Nazywam się Maria Lucille, ale możesz mówić mi Julia. Razem z moim partnerem Romeo szukałem miejsca, gdzie moglibyśmy przez jakiś czas się ukryć i cieszyć owocami naszych bankowych przedsięwzięć. W końcu po co kraść tyle pieniędzy, jeśli nie można się nimi nacieszyć? Użyj swoich wpływów, by zdjąć nam z ogona policję, a my pomożemy ci w twoich działaniach. Romeo i Julia chcą dołączyć do twojego gangu, to kurde sobie wymyślili idealne nazwy, idealne imiona. No i jest ciekawie ogólnie. Popularność klubu fajnie, tutaj już kolejny punkcik zrobiliśmy. Ale gdzie ja miałem funkcjonariusza? Czy on gdzieś tu w ogóle był? Nie mam pojęcia. Punkt bukmacherski, coś tutaj zarabia się na tym. Jest, poproś o przysługę. No i nie fajnie, bo nie mam pieniędzy teraz. <laughs> Źle to wygląda. Mam nadzieję, że zarobię jakoś szybko. Chwila. Szybko, szybko, szybko ogarniemy. Czy nie ma jakichś fajnych zleceń? Czy nie chcą czegoś od nas kupić? Tylko trunek, tylko trunek możemy sprzedać. Dobra.
Got a lot of work to do.
Szybka akcja. Będzie kasa zaraz? Bo jak nie, to słabo, bo widzicie, trzeba zbić ten poziom niesłaby. A nie mam za bardzo kasy, żeby poprawić stosunki z naszym funkcjonariuszem. <laughs> Czekamy, czekamy. No fuck, no nie o to chodziło. Nie o to za bardzo chodziło, kurczę. Znowu hajs straciłem. A hajs gdzie jest mój? No, za bardzo go nawet nie zauważyłem, tej kasy, którą dostałem za sprzedaż trunku. Słabo. Tutaj zaraz będę mógł co prawda sprzedać. Ale już jest, wydaje mi się, za późno i to jest troszkę słabe. O. Widzę, że tam jakieś machlojki już będą. Ale tu sprzedajemy kolejny trunek, niech to szybko się ogarnie.
I'm a bit rusty. That's some quality liquor. <laughs> It almost makes me forget those dogs.
Okej. Dobra, możemy na to pójść. Jeszcze jedno jest tutaj zlecenie i wydaje mi się, że uda się jednak tutaj nie dobrnąć do tego, że nas zamkną, czy tam będziemy musieli jakieś dziwne, dzikie rzeczy robić, bo szczerze mówiąc jeszcze nigdy nie, podczas dochodzenia, czy tam podczas tego momentu, gdzie już te gwiazdki znikają, nie miałem problemów z policją, nie próbowałem już zbijać tego. A, szybko, szybko ogarnij to z tym funkcjonariuszem. No.
No nie wyszło to idealnie, ale mogę przekupić śledczych jeszcze w tym momencie. No dobra, tak też robimy. Widzę, że to jest nawet tańsza opcja niż gadanie z funkcjonariuszem, ale wydaje mi się, że ją można zrobić raz na misję. Tak mi coś się kojarzy. Tak czy siak kasa była nam potrzebna. O, wszystko jest ok, dobra. Już na szczęście nikt nas nie goni. Także co, nie wiem, czy w tym momencie już mam, powiedzmy, do zatrudnienia Romeo i Julię, czy tam jak oni się zwali. Tutaj zarządzanie gangiem. Tak, są. Zobaczmy sobie tylko, kto to jest. Will Romeo Patterson. Punktów akcji dość mało, kasy trochę chce, strzela ze strzelby. Julia z kolei strzela z Thompsona. Nieźle. Kurczę, tu bym się zastanowił. To bym się zastanowił, bo nie wygląda najgorzej, tak na tle moich ziomeczków. Zdrowia ma pewnie dość mało, ale ma Thompsona. <laughs> Także tutaj może naprawdę, myślę, sporo zrobić. Jeszcze nikogo z Thompsonem nie mamy w teamie. Także naprawdę tutaj może się ona przydać. W każdym razie w tym odcinku to by było wszystko chyba. To by było tyle. Zrobiliśmy, myślę, całkiem sporo. Wzrosła ta popularność klubu. O to póki co chodzi. Będziemy dalej obczajali to wszystko tak, żeby wszystko elegancko działało.
Honey, I feel so much better. Thank you.
O, jeszcze tutaj Lady Cunningham
Also, Terry, my current fiance, just called and said he's sorry.
chce mi tutaj dać coś ekstra. Co bierzemy?
Everything turned out great.
Wskaźnik do sympatii. To wezmę wyjątkowo dlatego, że mam ten punkt bukmacherski i on dzięki temu będzie przecież lepiej działał. Także co? Dziękuję wam bardzo za uwagę. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków. W nich jeszcze bardziej tutaj podniesiemy, mam nadzieję, tę popularność. Jestem ciekaw, czy potem jeszcze jakieś ciekawe zadanie będzie, czy ten Klub Heaven to jest... Heaven, co ja gadam? Czemu ja mówię Heaven? Harlem! <laughs> Czy ten Klub Harlem to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten scenariusz. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!